Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys.
Siema, z tej strony Scyzor, a dzisiaj jest ze mną.
Fazi, siemanko.
Więc to jest nasz drugi odcinek z naszej serii. Co tak cicho siedzisz, Fazi?
Jak widać. Co, no co ja mam gadać?
No nie wiem.
Robisz wstęp, no to ja czekam, aż skończysz. Tutaj jest bardzo piękna góra.
Tutaj Fazi dobudował, to nie? Opowiadaj, opowiadaj o tym. <laughs>
No, no kupa.
No. Dobra, to teraz y, tak naprawdę to dzisiaj wyruszymy sobie do jakiejś kopalni. Bo bieda jest w ogóle ze złotem, z żelazem. Fazi, idziesz?
Co, a ty już idziemy do kopalni?
No tak, no.
A chciałem domek przerobić.
No ale do kopalni trzeba iść.
Ty, dobra, to poczekaj, to się pójdzie za chwilę.
A co, chcesz poprawić tu u góry?
No, bo kupę zrobiłem wczoraj.
No dobra, ja ci pomogę tu rozwalić. Też mi się nie podoba. Ale nie chciałem ranić uczuć, co?
Z tych będzie chyba lepsze, nie? Z tych będzie chyba lepsze, nie? Z kamiennych. Mam jakieś dziwne, niezidentyfikowane lagi.
Nie wiem, bo ja myślałem, że z, że z drewna myślałem.
Nie lubię drewna.
Nie? Czekaj, co u góry też łysy.
Zajmij się tym.
No dobra. Ja... Ty mówisz na innych, że brzydko budują, a ty najgorzej budujesz.
O, właśnie.
Dobra, taka prowizorka miała być.
To zrobiłem, żeby tylko fundamenty kłaść.
Dobra. Tak dokończysz, to zadzwoń.
Dobra. <laughs>
<laughs> Starczy ci tego?
Skończyłem.
O góry.
Żartuję, z przodu to wygląda dalej gówno.
Później tak trzeba te szyby tam zniszczyć.
No fajnie, że mi podchodzisz.
Sorry. Trzeba te ciemne szyby dodać.
Widzę, że tutaj też ci przeszkadzałeś, żeś musiał zniszczyć.
No. To jest niesymetrycznie.
Dobra, mniejsze.
Dobra, idziemy na wyprawę.
Trum, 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 trum.
Czekaj. Biegniesz, jakby ci się paliło.
Nie pali jeszcze.
Wezmę drzwi tam wstawię na razie chociaż.
Ale idzie pod pachę drzwi ma.
<laughs> Jak robotnik. Dobra, lecimy wtedy. Ogólnie ja tutaj trochę zwiedzałem mapkę jeszcze wczoraj. Oczywiście oczy sklejone.
<laughs>
Ale udało mi się. I na lewo jest kopalnia i na prawo jest kopalnia. Idziemy na lewo.
To idziemy na lewo.
Co denerwuje mnie to.
Prowadź.
Muszę tu sobie w końcu trochę więcej ramu przypisać. Tutaj gdzieś ją widziałem. Patrz, mówiłem ci, nowe, nowe króliki.
No ja wiem, ale u nas tylko te białe były.
Czekaj, to tutaj chyba?
Ale z nich nie, nie jest tak pożytecznego, nie?
Nie. Dobra, tutaj.
Tutaj?
Zobacz, w końcu będzie trochę węgla i żelaza.
O, węgiel. To dobrze, bo że, żelaza to tam naprawdę nie, nie mam nic.
Idź tam, a ja pójdę w drugą stronę kopać.
To już nic nie ma tak naprawdę. Koniec.
Nie ma tam.
Nie.
Ale miałeś żelazo na początku, kopałeś się?
No, dwa tylko były.
No, u mnie były cztery na początku. O, jeszcze cztery głęboko.
A ty jeszcze gdzieś masz jakieś inne kopalnie, czy nie?
A nie. No, jeszcze jedno mam, mówiłem ci. No czekaj, no chciałem do tej iść, bo widziałem, że tutaj jest trochę żelaza.
Tu, tu też już nic nie ma.
A szedłem tylko z mieczykiem i z tą siekierką. To nie ma nic?
Mm.
Czekaj. W ogóle...
Jeszcze jest ten, kwiaty.
Po dupie z kwiatami.
Sobie wezmę kilka tulipanków. Tulipany?
W ogóle mieliśmy mierzyć czas. Ja nie wiem, o której zaczęliśmy nagrywać się.
Załóżmy czterdzieści.
Załóżmy. Czekaj.
No nie, no tak około czterdzieści zaczęliśmy.
Tak, ale ja nie chcę wrzucać odcinka w osiem godzin, tak jak ty ostatni.
<laughs>
Czekaj, czekaj, bo my teraz będziemy źle szli. Bo ty gdzieś mi tam biegasz po bokach.
Dobra, sobie zupkę zjem.
Czekaj, muszę sobie ustawić, że kończymy za dwadzieścia minut. Start, dobra. Ściszę go, żebym wszystkich w domu nie obudził.
Jo. Tu coś jest, ale to jest takie przejście.
I lecimy dalej.
To jest tylko przejście takie.
Tutaj to w ogóle startowaliśmy tutaj, jak dobrze pamiętam.
Ale ci powiem, że bardzo ładny świat, nie?
No. Fajnie, bo ładnie biomy się połączyły.
A tutaj ten? Nie, to nic nie ma.
Kurde, znowu dziura.
Królik kampi, widziałeś?
Mhm.
Trzeba jakieś zbroje w końcu zrobić.
Ale mi co jakiś czas zetnie. Czekaj, tu, tu, o, o, jest, dobra.
Tu, o, dobry kanion.
Tutaj masz aż trzy te...
To ty gdzie idziesz?
Trzy rozgałęzienia.
W tamtą stronę? To ja idę tam też.
Nie wiem, iść tutaj w tamtą lewą. A, i poszedł tam, <laughs> dobra.
Idę.
To idź tam wtedy.
Wiesz, jak jakiś ten cave albo taki wie, no dobra, już koniec mojej wycieczki. <laughs>
Ja idę na lewo, zobaczysz.
To idź tam zobacz.
Ej, w lewo to sam nie idę, chodź do mnie. Bo tam jest jakaś dziura na dół i...
A tam widziałem, tam jest. Tam też nic nie ma.
O, żelazo, nice. Widzę, mobów nie ma, coś...
No ale ten, o, wieczorem. W nocy było ich pełno.
Nie patrzyłem akurat. I kilo poszedł jeden.
Masz drugi?
No, spokojnie. Ile masz już żelaza?
Dwa.
Okej, ja mam dwadzieścia dziewięć. Poszłem na secik. Dobra, tu już nic nie ma. Dobra, lecimy w górę.
Masz jeszcze jaką...
O, widzę schody.
No, masz jeszcze jakąś ten? Kopalnię, czy nie?
No, tam jeszcze w dół jest jedno. Na na...
Ale to ten, to już jest koniec, tam tylko woda spływa i koniec.
Ja?
No.
Oj, to nie mam żadnych. Tutaj nie zwiedzałem.
Nie, jest coś tam.
Jest, kur... Oj, creepery, ale bym wpadł. Okej.
Może żelazo jest?
Buchnę, dobra.
Dobra. Żelazo ominąłeś, ja wykopię.
No. Spoczkę. Jest, mam go.
Co jest?
Creepera przy żelazie zabiłem.
A ten to jest yy, ten? To nie jest czasem ta opuszczona kopalnia?
Hm? Nie wiem, wiesz, ja tu naprawdę nie byłem. A tylko z góry widziałem lawę i dlatego tutaj wiem, żeby warto przyjść, zobaczyć chociaż.
A, dobra. No ja trochę teraz węgla zbieram.
Poszedłeś tam gdzieś dalej, czy nie?
No super, to jest tyle żelaza. Że trochę będę miał stak.
O, tu jeszcze jest po boku, dobra.
Ale porąbany ten Minecraft, nie?
Czemu?
No nieraz mam sto dwadzieścia F P S ów, a tu nagle trzydzieści. O, czekaj, idę zobaczyć żelazo.
Żelazo bym ominął. Dobrze, żeś wczoraj ten chodził jeszcze po tej mapie.
No kurde. Obudziłem się o dziewiątej, nie no, byłem tak zdziwiony. O wyspaniu nie powiem. Zaraz chyba jakiś piecyk walniemy.
Zabiłem Batmana.
Ja to teraz węgiel zbieram.
Jakieś drewno wziąłeś?
Nie, wiem tylko kobla na budulec. Najwyżej pójdziesz.
Mhm. Gdzie żeś poszedł?
Tam za lawą kawałek jest.
Tam w dół?
No, tam gdzie tak woda trochę spływa.
No, to już widzę, widzę.
Tutaj węgiel kopię teraz. Ładną rudę znalazłem.
No też widzę teraz węgiel. I ta jaskinia jest dosyć ogromna.
No o co chodzi?
Będę musiał wziąć ten.
To ty może ty jednak pójdziesz na powierzchnię, co?
No bo ja muszę iść po no, drewno.
Po, po patyki, no, żeby patyki zrobić.
Czekaj, zaraz pójdę.
A to dalej pójdę.
Wszystko wzięliśmy, tylko drewno nie wzięliśmy.
No, a kurde, myślałem, że ty wziąłeś.
Nie, ja myślałem, że ty wziąłeś.
Widziałem, że nagle tyle drewna zniknęło. Kurde, mały zombie.
Ten mały zombie jest ten lepszy niż ten duży.
Łatwiej się go zabija, ale tak całkiem fajnie go zrobili.
No.
Ale tu jest duża jaskinia, jak się idzie.
Ale wiesz, że można wyleczyć tego zombie wieśniaka?
Nie wiem czym, ale...
Chyba złotym jabłkiem. O, łucznik mnie ściągnął. No.
Szkoda jabłka.
Kurde. Nie idę do góry, <laughs> boję się. Łucznik po mnie idzie. Czekaj. Noc jest ogólnie.
O, to lipa. O, współczuję.
Kurde, muszę się wycofać.
Dobra. Łucznika pozbyłem się. Woda mi pomogła.
<laughs>
No, zatrzymała się, zbloczyło coś.
Dobra, tutaj widzę pełno węgla, to jak przyjdziesz, to będzie dużo kopania.
Muszę coś zrobić.
Chyba zrobię nam jakieś zbrojki. Jak przyjdziesz. Ole węgla. Wiesz gdzie jestem, nie? Tam gdzie szłeś.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Dobra, ja muszę się... Uluju. Dobra, zadałem. <laughs>
O ja.
Creeper mnie zjadł.
Mam nadzieję, że wiesz gdzie padłeś.
Wiem, wiem. Dobra, z buta idę. Kurde, bo nie usłyszałem go. Już dupa. A itemy chyba tak szybko nie znikają, nie?
Nie no, tutaj niby jest pięć minut. Przynajmniej kiedyś tak było.
Ale tak w ogóle tak tych creeperów nie słychać tak naprawdę.
Dawaj szybko, bo zaraz mam po kilofie.
Dobra, widzę, gdzie się rozsypałem. A jak się rozsypałem? Tutaj. Siekierę mi chyba zjadło. Tu jeszcze kawałek siekiera. Tego nie lubię creeperów.
Nie tylko ty.
No. Jestem sam. Jeszcze jedna tylko.
Ale zombiaka gdzieś słyszę.
Co?
Zombiaka gdzieś słyszę.
Dobra, ee, czekaj, ile mam teraz drewna? szesnaście drewna starczy. O, łucznik na spiderze. Zamykam. Pierwsza śmierć moja.
Hmm. Powinien być achievement, pierwsza śmierć.
Gdzieś poszedłeś? Dalej?
Nie, no na razie nie idę dalej, bo sobie tylko schody zrobiłem na dół. Tutaj jest, no już jesteś prawie.
Dobra, widzę, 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 widzę.
Masz to? Creeper, ole, fart. W ostatniej sekundzie.
Trzeba jakoś się zabunkrować. Masz gdzieś tu coś?
Nie wiem, ja tutaj na razie taki schod. Pykłem.
Tu.
Zabunkrować to my się możemy... Tutaj miałem takie przejście gdzieś. O. Gdzie ty jesteś?
Tu trzeba się zabunkrować.
Tu. Tu można się zabunkrować. O, nawet żelazo nie widzę.
O, żelazo.
Dobra. O, super. Zrób workbencha, o. A zrobię piecyk, chyba że ty robisz piecyk.
Ja też zrobię jeszcze jeden, dobra, dwa niech będą.
Dobra. Nie musiałem rzucać.
Żelazo.
Po co drugi od razu?
Masz patyki.
O, nice. Aha, piecyka drugiego nie robisz, dobra. O.
Mogę zrobić.
Nie, dobra, już zrobiłem. Jeszcze szybciej będzie się wypalać. To co, idź, chodź, moby sobie pozabijamy. Masz jakiś mieczyk, czy nie?
Nie, poczekaj właśnie.
Czekaj, tu masz na razie taki.
Czekaj, dobra, ja już mam kilo żelaza.
No nie, ja czekam.
W końcu jakieś zbroje będą.
No.
Trzeba farmę zrobić jak najszybciej.
Dobra, jest na kilo.
Idziemy niżej, czy jak?
Za chwilę czekam.
Jest trochę u mnie zlagowane. Ten tekstur pack, nie? Bo on wiesz w trzy D. A teraz zamiast żelaza, to tam w środku jest mięso.
Ja.
No trochę z, ten niedopracowane jeszcze. Ale to zależy.
Dobra, to tego.
Tak w ogóle jest efekt, jest efekt fajny.
Sobie krzesło zrobić.
Dobra, sobie meczyk żelazny zrobię.
O, jest. No to sobie właśnie będę robił.
Dobra. Co, zostawiamy to? Niech to się przypala.
Mhm. Tylko mieczyk sobie właśnie robiłem żelazo.
Czekaj, gdzie tutaj byłeś?
Chodźcie, mięso. I wiesz, gdzie możemy iść? Gdzie ty polazłeś już?
No poszedłem tutaj, poczekaj, o tu, no.
Tam nic nie ma chyba.
Nie, tam tu masz, patrz.
Możemy iść na razie tutaj.
Tu masz system cały. Cave'ów. Zobacz. Tu masz, do góry możesz iść, na dół. Kurde, zlagowało mnie. Do góry, na dół. A ja idę tutaj w ten bok, bo tutaj żelazo było.
No ja tutaj wykopię to, co tutaj jest.
No, bogaci będziemy przez tę wyprawę.
No, w końcu.
A narzekaliśmy, że, że żelazo ma.
Tylko. Myślałem, że kania znalazłem.
Gdzieś, dobra. Koniec.
Jest łowca potworów.
Ja...
Ile grzybów, chodź do mnie, ty pomożesz mi zbierać zaraz.
Czekaj. Tylko węgiel. A kurde, jak się zlękam.
O ludzie.
Ile węgla.
Już Creeper próbuje się wspiąć do mnie.
Ile już jest? dwadzieścia minut chyba prawie.
Nie, no co ty.
Nie, czterdzieści zaczęliśmy. Nie, jest prawie druga.
Już nie wiem. Dobra, zrobię nam po klacie.
Zrób po klacie. Dobra, już jedzenie miałem.
Dobra, dawaj tutaj do piecyków.
Idę, idę.
Wrzucę ci jakiegoś bewsztyka. Masz. I chest, znaczy plate. Dobra, jeszcze jedno i robię nam spodnie.
Tu byłeś, nie? Tu byłeś, dobra.
Gdzieś plas?
Tutaj, tutaj, widzisz?
Czekaj. Masz.
Dobra, dzięki.
Co to za blok? Zbierasz ten andezyt, czy nie?
Ja nie wiem.
Kiczowaty ten blok w dupie z nim.
O, redstone znalazłem. Obsidian jest.
Mm, no, no nie ma diaksów.
Nie ma.
I jo, ale żem się wrąbał dwa creepery.
Przeżyjesz?
Nie no, ale tak wiesz, zatrzymałem się przed nim idealnie.
O, bo jak masz ten, jak masz mieczyk, nie?
No.
To robisz tak jak sojusz i oni ci o połowę...
To ty się tutaj bijesz.
Co?
Ty się tutaj tam biłeś, ja tak patrzę. Się tak patrzę i zastanawiam, czemu ten zombie ginie.
Tak. Tam już nic nie ma.
No, tylko ten węgiel.
Tu ile jest grzybów.
No, mówiłem ci.
To jest znowu system grzybów. Tam dwa creepery są gdzieś.
A my tam jeszcze z góry nie skręciliśmy do jednego.
No.
No to dwa creepery to, o których ci mówiłem.
No to ja walczę z jednym, dobra, już jeden padł. Ty kopiesz tu gdzieś, czy gdzie ty byłeś? Dobra, co jesteś pode mną? Dużo tych węgiel, ten, y, rud węgla są przy sobie teraz, nie?
No. W ogóle fajna kopalnia węgla właśnie.
Dobra, tu masz żelazo u góry. Trzeba zejść zabezpieczyć to.
To jest jeden. Gdzie?
Uważaj!
<laughs> Dobra, to ty idź tam, ja pójdę po żelazo.
Czekaj, ja tu oświetlę. Ty, ale to jest dużo. To jest ogromne.
Okej, już mam cały secik. Dobra.
Ty masz ustawione, kiedy będzie dwadzieścia minut?
dwadzieścia minut będzie za trzy minuty. Znaczy tam około dwadzieścia minut. Czyli za chwilę będziemy musieli się żegnać. I pożegnamy się chyba w kopalni.
No i drugi odcinek też następny znaczy, zresztą w kopalni.
No, znaczy jeszcze tu może coś pokopiemy. Ale nie wiem.
Gdzie jesteś?
No przy piecykach.
Aha, dobra.
Czy dopiero tę zbrojkę zrobiłem.
Dla mnie też tam robisz?
No już zrobiłem.
Dobra. Później te stojaki na zbrojkę trzeba porobić.
Dobra.
Się zlękłem.
Już jest full na razie. Tu zrobię zejście.
Fazi pierwszy film na YouTube.
Znaczy ja miałem kiedyś inne konto, ale po prostu zepsułem sobie reputację na nim, gdyż iż nagrywałem głosem dwunastolatka i po prostu piszczałem tak jak...
Hm.
No nie sprecyzuję ci tego naprawdę, to była masakra. Wiadomo. Każdy miał jakąś swoją historię początku.
Też miałem początki. Ciężkie na YouTube.
No to jest to swój pierwszy kanał?
Mm. Drugi.
Szef. No pierwszy ile miałeś subów czy coś.
Trzech? <laughs> Czterech? Coś takiego. A wiesz, ja filmów nie miałem, nie? Bo ja z kolegą nagrywam. Co się stało?
Widzę, że cię z gry wyrzuciło.
Aha.
No nie wiem czemu.
Nie mogę wejść już. Tak jak wczoraj.
No, ale tak nagle ty. To on to on opuścił.
Dobra, nie mogę wejść. <laughs> Dobra. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie.
Siemanko.